Cześć, witam Cię spod zalewu Pogoria jeden w Dąbrowie Górniczej, a porozmawiamy sobie dzisiaj o paradoksie wyboru i o tym, jak sobie z nim poradzić. Paradoks wyboru polega na tym, że i w sumie każdy z nas ma z nim na co dzień do czynienia i że jakąkolwiek decyzję by człowiek podjął, i tak będzie się zastanawiał, zastanawiał, czy była to właściwa decyzja. W takiej najprostszej możliwej sytuacji, jeżeli mamy kobietę, która kupuje sukienkę i kupuje sukienkę w kolorze czerwonym, chociaż przymierzyła wcześniej w kolorze czerwonym i wiśniowym, to po zakupie, chociaż będzie pewna, że to była dobra decyzja, pojawi się w jej głowie myśl, a co gdybym kupiła wiśniową? Czy przypadkiem nie powinnam kupić tej drugiej sukienki? Oczywiście, gdyby kupiła sukienkę w kolorze wiśniowym, pojawiłaby się analogiczna myśl mówiąca o tym, a czy przypadkiem nie powinnam kupić tej w kolorze czerwonym? Innymi słowy, jakikolwiek wybór człowiek by podjął, i tak się będzie zastanawiał, czy był to wybór właściwy. Nie będzie, nigdy nie będzie do końca zadowolony i przekonany, że to był ten właściwy wybór. Ta myśl o alternatywie no, zawsze będzie kołatać z tyłu, z tyłu głowy. I pół biedy, jeżeli jest to wybór między dwoma opcjami. Gorzej, jeżeli tych, ten wybór jest przynajmniej między pięcioma, dziesięcioma, a produktów, rzeczy, możliwych decyzji jest coraz więcej w dzisiejszych czasach. I jak sobie z tym radzić, żeby nie żyć tym ciągłym rozpamiętywaniem tego, co zrobiłem, czy to, co zrobiłem, było dobre, czy mogłem wybrać lepiej, dlaczego nie wybrałem lepiej. Bo człowiek może się tak obwiniać całe życie i zastanawiać, dlaczego nie podjął takich, a nie innych decyzji. I z pomocą przychodzi nam fizyka, która oczywiście w założeniu nie to miała na myśli, ale tę koncepcję fizyki, dokładnie fizyki kwantowej, można zastosować w codziennym życiu i właśnie przy tych naszych wyborach. Pierwszą, pierwszym założeniem jest teoria Bella, która zakłada, że świat istnieje we wewnętrznym połączeniu, że wszystko ze sobą jest połączone, tworzy jakąś przemyślaną strukturę i przemyślany plan, który się realizuje. Wszystko od cząsteczki subatomowej, która żyje osiemdziesiąt bilionów milisekundy, po wszechświat, który ma już kilka miliardów, wszystko działa według jakiegoś planu. I od koncepcji Bella jest już krok do właśnie idei superdeterminizmu. Idea superdeterminizmu mówi nam, że tak naprawdę jakakolwiek decyzja, jaką podejmujemy, jest jedyną decyzją, jaką możemy podjąć.
Czyli w tym przykładzie, chociaż ta kobieta kupiła sukienkę czerwoną i jej się wydaje, że mogła kupić sukienkę w kolorze wiśniowym, to tak naprawdę, ponieważ kupiła sukienkę czerwoną, jest to jednoznaczne z tym, że była to najlepsza decyzja, jaką mogła podjąć i na dobrą sprawę jedyna decyzja, jaką mogła podjąć, ponieważ ją podjęła. Nie kupiła sukienki wiśniowej, więc jednocześnie fakt, że tego nie zrobiła, wyklucza możliwość zrobienia. Innymi słowy, każda decyzja, jaką człowiek podejmuje w życiu, jest tą właściwą, najlepszą w danym momencie. W klasycznym pojęciu determinizmu, takim jak ta koncepcja wielkiej maszyny, która funkcjonowała jeszcze w takiej fizyce nowożytnej, zakładała, że gdybyśmy jakimś cudem cofnęli się o kilka milionów lat wstecz i dokonali pewnych zmian we wszechświecie, w świecie, to okazałoby się, że na skutek związku przyczynowo-skutkowego dzisiaj świat wyglądałby inaczej. W idei superdeterminizmu, nawet gdybyśmy się cofnęli do początków, do stworzenia świata, do momentu wielkiego wybuchu, to okazałoby się, że tam już nie można wprowadzić żadnych zmian. Tam już jest wszystko postanowione i wszystko jest właściwe. Ta koncepcja jest o tyle przydatna, że daje nam taką możliwość pójścia dalej przez świat i wreszcie nie żałowania tego, co, czego nie zrobiłem, bądź co mogłem zrobić, tylko w takim wewnętrznym przeświadczeniu, że skoro to zrobiłem, to znaczy, że miałem to zrobić. Skoro to podjąłem tą decyzję, skoro dokonałem takiego wyboru, to był to właściwy wybór. Aczkolwiek to może być tak stać w sprzeczności z naszą tą ideą, koncepcją wolnej woli. Dlatego przychodzi nam jeszcze z pomocą inna teoria, też która ma swój rodowód w fizyce kwantowej, mianowicie koncepcja światów równoległych. Jest to stworzona przez kilku badaczy koncepcja, według której w tym naszym przykładzie z sukienką, w momencie, gdy ta kobieta idzie do kasy, wyciąga kartę kredytową i płaci za sukienkę A, to w, dokładnie w tym samym momencie, w którym podejmuje decyzję, dochodzi do rozszczepienia światów. Powstaje równoległy świat i w tym rozgałęzieniu tego świata równoległego jest dokładnie ta sama kobieta, ta sama ekspedientka, te same przedmioty. Te światy są identyczne. I w świecie równoległym kupuje wiśniową sukienkę. Kobieta ze świata A jest święcie przekonana, że nie istnieje żaden inny świat poza światem A. Kobieta ze świata B jest przekonana, że nie istnieje żaden inny świat poza światem B, ponieważ jej świadomość jest ograniczona tylko do jej świata. Tak to wygląda w przypadku dwóch wyborów, czyli sukienki wiśniowej i czerwonej. Ale możemy to rozszerzyć, ponieważ pytani, twórcy tej koncepcji pytani, ile może być takich światów, odpowiadają, nie może być ich nieskończona ilość, ponieważ istnieje jeszcze trzeci świat, w którym ona w ogóle nie wychodzi do sklepu, tylko zostaje w domu. Istnieje czwarty świat równoległy, w którym nie zostaje, zostaje w domu, ale idzie na spacer i tak dalej, i tak dalej. Innymi słowy, te decyzje, których nie podejmujemy tutaj, ponieważ no, fizycznie nie możemy podjąć e, dwóch decyzji, być w tym samym czasie w domu i na spacerze, więc jeżeli zostajemy w domu, to w tym samym czasie dochodzi do rozszczepienia światów i w świecie równoległym idziemy na spacer. Oczywiście my w tym świecie równoległym nie mamy pojęcia o istnieniu nas w tym teoretycznie prawdziwym świecie i na odwrót. I ta teoria tak naprawdę wydaje się być bardziej fiction niż science i wydawało się tak do momentu, dopóki nie zaczęto badać dobrze wszechświata. A przede wszystkim dopóki nie, nie odkryto istnienia czarnych dziur. Czarne dziury to miejsca we wszechświecie o ogromnej gęstości. One nie są szerokie, nie są duże, jeżeli chodzi o powierzchnię, bo zajmują kilka kilometrów, ale mają gęstość równą kilku, kilku słońcom. Dlatego światło, które tam wpada, ulega załamaniu i nie potrafi wydostać się na zewnątrz. Stąd też yy, sama nazwa czarnej dziury, ponieważ jest tam szalenie mało światła. Jednakże wiemy z fizyki kwantowej, że cząsteczka, która ulega anihilacji, czyli spotyka się z antycząsteczką i zanika, nie przestaje istnieć, tylko przemienia się w inną cząsteczkę. Innymi słowy, energia nie może zniknąć, może ulec jedynie transformacji. Dlatego osoby, które badały czarne dziury, między innymi Stephen Hawking, doszły do wniosku, że światło musi w takim razie, ono nie znika, tylko przedostaje się do innego wymiaru. I cień podejrzenia pada na kwazary. Kwazary są to gwiazdy o bardzo dużej gęstości i o bardzo ogromnej jasności. Dlatego jest, jest taka koncepcja, że jeżeli czarna dziura jest takim wejściem do króliczej nory i tam dostaje się światło, to światło wydostaje się tylnym wejściem i tym, to, tym tylnym wejściem jest kwazar. Nie jest tak trudno wy, wyobrazić sobie, że istnieją inne wszechświaty, inne światy, inne wymiary w takiej skali makrokosmosu. Jednakże trudno jest wyobrazić sobie, że mogą istnieć inne światy, które wyglądają tak samo jak nasze. Jednakże czy rzeczywiście możemy wykluczyć taką możliwość? To już wymaga otwartego umysłu, to już wymaga tego, żeby z góry nie twierdzić, że jest to niemożliwe, ale przyjąć taką możliwość i powoli ją sobie oswajać. Mam nadzieję, że te dwie koncepcje, koncepcja superdeterminizmu i koncepcja światów równoległych, pozwolą następnym razem mniej żałować tego, czego się nie zrobiło, jakiej decyzji się nie podjęło. I to niezależnie, czy będzie to kupno chleba, czy będzie to decyzja o tym, jaki zawód mam wybrać w życiu. Bo jeżeli w dobrej mierze, w dobrej wierze zastosuję każdą z tych koncepcji, będzie się nią w życiu kierował, to może wreszcie będę mógł iść przez życie tak, aby niczego w nim nie żałować. Pozdrawiam, Bartek Puśkiewicz.